Change their ways, their evil ways. But I can't hide. Whoa! And I won't hide. Whoa! Yeah! My evil ways.
Boję się tu wchodzić, ale domyślam się, że muszę. To zombie ożyje. Dla bezpieczeństwa. Lód, nic nie ma. Drzwi się nie da otworzyć. Nie trzeba podążać w tą stronę. Ciebie też dla pewności zabiję. Nigdy nie wiem, czy te zombie nie ożyją. Lód, nic nie ma. Lód, też nic nie ma. Tak, tędy wychodzimy. Ta latarka tak naprawdę niewiele daje światła, ale bez niej jest jeszcze gorzej. Dobra, użyjmy drabiny. Mam nadzieję, że nic za mną nie ma. Nie ma, okej. Dobra, tutaj latarkę możemy wyłączyć. Czy ja się przypadkiem nie wróciłem? Czy to przejście jest... Nie, to przejście jest po prostu bardzo podobne. Całe szczęście, bo już myślałem, że krążę w kółko. Tak, exit. Strasznie tu ciemno. Okej. To są schody. Jest za spokojnie. Zdecydowanie za spokojnie. Czuję, że zaraz porządnie się wystraszę.
Coś czeka na mnie pewnie za rogiem. A jednak nie. Całe szczęście. Kamerka. O, kocham eksplorować takie tereny.
Good thing about Buck Palace, see, it's not just a building, it's a fortress. A highly secure location. You can bet your arse they've stockpiled guns and ammo like nobody's business.
No a jak to zazwyczaj bywa, takie miejsca są zarówno fortecą, ale pełne zainfekowanych. Łoj! Tego się nie spodziewałem. Nie mogę go trafić. Kurczę. Będę musiał zaraz skorzystać z jakiegoś przedmiotu leczącego. Dobra. Teraz już na pewno nie żyję. Uleczmy się. Zjedzmy jeszcze batonik. Dobra. Tyle myślę na razie wystarczy. Lepiej oszczędzać to na potem. Dobra, latarka gotowa. Strasznie tu ciemno. Nie wiem, czy mam iść tędy. Coś słyszałem w wodzie. Ale nie wiem, czy to szczury, czy... Spróbujmy najpierw iść tutaj. Nie. Okej. Oto odpowiedź na moje pytanie, gdzie muszę iść. Aha. Drzwi zamknięte. Spróbujmy przedostać się tędy. Na to wygląda. O, zwłoki, które mam nadzieję nie ożyją. Ojej. Ja to potrafię wykrakać coś.
Dobra, jeden załatwiony. Zaraz zginę. Dobra, potrzebuję bardzo szybko apteczki. O, przy okazji na szczęście miało też przy sobie przedmioty leczące i naboje. Tak, okej. Dobra, na drugi raz zabijam wszystko po prostu, co leży. Bo przez własną głupotę tylko narażam się na takie sytuacje. Czy ta latarka działa? Tak. Aha, tu są te drzwi, których nie mogłem wcześniej otworzyć. Tu jest, zdaje się, powrót do safe house'u, a to mnie w tym momencie nie interesuje. Więc będę dalej eksplorował teren. Idealna pogoda na zombie apokalipsę. Słyszę tu gdzieś zombie. Oj, tu jest dużo zombie. Chyba że to znowu szczury na moim radarze. Lepiej włączę latarkę, żeby nie przyciągać swojej uwagi. Zmienię sobie broń na pistolet. Tak, tu jest jeden. Staram się go zabić. Nie trafiłem. Nie, to chyba nie najlepszy pomysł, tylko marnowanie amunicji. Wow!
No teraz to już chyba marnowanie amunicji ma mniejsze znaczenie. Przeładujmy. No tak, narobiłem dużo hałasu, ale musiałem. Dobra, może teraz nie będę lutował. Zombie zdaje się było tutaj. Tak jest. Giń. Okej. Czy to wszystko? Radar coś wykrywa w tym kontenerze koło mnie, ale przecież... A! No tak. Żołnierz. A raczej były żołnierz. Giń! Obrzydliwe zombie. Dobra. Może miała przy sobie jakąś amunicję, chociaż nie, niestety nie. Tylko pobożne życzenie. Kolejne zombie. Tutaj nic nie ma. O! Skąd on się tu wziął? Nie mam pojęcia, ale dobra. Najważniejsze jest to, że nie zdążą mnie zaatakować. Kolejne zombie, nic przy sobie nie ma. Ale radar już nic nie wykrywa, także powinno być ok. Usuńmy tą barykadę. Oj, słyszę zombie gdzieś. Ło, się wystraszyłem. Skąd one się biorą? Miej przy sobie jakiś przedmiot leczący. Kolejny pusty. Hmm. Okej. Plusem jest to, że wyszliśmy z otwartego obszaru. Czy tu coś znajdziemy? Jakieś przedmioty leczące albo...
O, znalazłem broń. Karabin. Gazeta. To już wszystko, może użyję skanera, aby nic nie przegapić. Dobra, tu jest przedmiot. Tam jest mój cel. Dobra, więcej nie ma tu do przegapienia. O, deski. Może średnio przydatny przedmiot. A i plecak. O, dobra, nie czas na plecak, nie czas na plecak. Gdzie, gdzie, gdzie? One zaraz chyba sforcują to. Ja sobie może... Strasznie długo przeładowuję ten karabin. Dobra, straciłem trochę amunicji, ale... Spanikowałem troszkę, przyznam szczerze. No ale co zrobić? Uleczę się. Niestety to ostatni przedmiot leczący, który mam przy sobie. Może te zombie coś miały. Jak zwykle nie. O, jeden nabój. Jeden nabój do pistoletu to trochę mało. Założę się, że to zombie ożyje. A. Nie zdążył mi nic zrobić. Jeszcze. Kolejny zombie jest tu.
Look at these poor bastards. They flocked here thinking they'd be safe, that the royals would protect them. But the establishment looks after itself, no one else. God helps those who help themselves. Never forget that.
Dobra. Słyszę zombie i widzę je. On nie jest sam. W pobliżu wykrywam kolejny. O, ten ma kask.
Dobra, już nie ma kasku. Już chciałem zmienić broń na pistolet. Aj, ale w sumie dobrze, że tego nie zrobiłem, bo tylko straciłbym amunicję niepotrzebnie. No giń, paskudo. Twarde jest to zombie. Ach, w końcu. I jak zwykle nic nie miał przy sobie, no tak. Wow. Dobra, tym pełzającym zajmę się potem. Dobra, jedno załatwione. Drugie załatwione. Kurczę, ja mam apteczkę, ale nie zdążę jej użyć, bo <laughs> ciągle wskakują kolejne zombie. Za to uwielbiam tę grę. Jest to naprawdę prawdziwy survival horror. Dobra. Ale dość gadania. Tak, wróciliśmy do pełni zdrowia. Zlutujmy teraz naszych przeciwników. Puszka coli, zawsze się przyda. Leczy troszeczkę, może niezbyt dużo, ale ten nic nie miał. I ten biedak też przy sobie nic nie miał. Ha, widzę twoją rękę. Dobrze, że nie wybiegł razem z tamtymi dwoma. Dobra. O, amunicja do pistoletu, świetnie. Naładuję sobie tutaj latarkę. Tutaj na pewno nie będę przyciągał uwagi, także to jest dobre miejsce do takich rzeczy. Tak jest. Przeskanuję teren. Mam nadzieję na to, że jest spokojnie.
Locked, eh? That lot of good that did them.
Hmm.
You'll have to pick the lock, find a tool.
Find the tool, tak. Takie rzeczy zazwyczaj są w jakichś kontenerach. Może użyję skanera. O, ma jakiś przedmiot przy sobie. Ale on chyba żyje. Dla bezpieczeństwa Nie miał nic przy sobie. Tu jest jakiś przedmiot. Z tym, że ten kontener jest zamknięty.
Look up on the roof. Someone's raised the flag upside down. That's a distress signal. Maybe they're still alive inside there.
Świetnie, ja bym jednak najpierw chciał... No dobra, nie da się tędy. Tędy też raczej nie przejdę, bo jest tu ogień. O, jest kolejny zombie. Mam nadzieję, że szybko się z nim rozprawię. O, kolejna. Wow! Muszę uciekać. Biegiem. Zmienię na pistolet. Jest ich za dużo, żeby bawić się. Tak jest. Najlepiej celować w głowę. Przeładujmy. Dobra. Na to zombie inna taktyka. Straciłem tylko na niego całą amunicję. Giń. Aj. Tym razem się udało. Dobra, apteczka.
Prepper here. I'm pretty sure there's an old raven shelter nearby. Might find what you need down there.
Super, ale troszkę się zgubiłem. To zombie nic nie ma. To zombie nic nie ma. Gdzieś tu jeszcze jakie zombie słyszę. Ale mój radar nic nie wykrywa. O dziwo. A. Kolejny save point, świetnie.
Co my tu mamy? No nic, moi drodzy, ja zasejwuję w tym miejscu grę, a tym samym zakończę ten odcinek i serdecznie zapraszam was od razu do odcinka kolejnego.